Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, dwudziestego trzeciego grudnia w przeddzień Wigilii na wspólnej modlitwie koronką do Bożego Miłosierdzia. Pragnę się modlić wraz z Wami w intencjach, które napisaliście w komentarzach, intencjach, które nosimy w naszych sercach. Ja pragnę dzisiaj modlić się za każdego z Was, prosząc dla Was o spokojne, rodzinne, zdrowe i błogosławione święta. Zatem przeczytam teraz wszystkie intencje, które są napisane w komentarzach, a później oczywiście będziemy rozważali dzienniczek i wspólnie się modlili. Pani Anna, modlę się o pokój serca dla mnie i dla syna. Modlę się, pani Alicja modli się za wszystkie dusze zmarłe z jej rodziny, za księdza Piotra prowadzącego koronkę i jego mamę. Pani Teresa, modlę się o błogosławieństwo, o błogosławione Święta Bożego Narodzenia dla rodziny, znajomych i wszystkich parafian. Dziękuję Panu Jezu. Dziękuję Panie Jezu za szczęśliwy przyjazd syna z rodziną do domu. Pani Marylka, proszę o szczęśliwą podróż dla nas i wszystkich kierowców, których będziemy spotykać na naszej drodze. Pani Elżbieta, proszę o Boże o zdrowie, aby mogła chodzić. Pani Amelia, modlę się o dobrą spowiedź. Pani Danuta, proszę o pokój na świecie i w naszych rodzinach. Zatem rozpocznijmy teraz fragmentem dzienniczka świętej siostry Faustyny. dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Kiedy przyjechałam do Warszawy, weszłam na chwilę do małej kapliczka, kapliczki, aby podziękować Panu za szczęśliwą podróż. I prosiłam Pana o pomoc i łaskę we wszystkim, co mnie tu czeka. Podaję się we wszystkim Jego świętej woli. Usłyszałam te słowa: nie lękaj się niczego, wszystkie utrudnienia posłużą na to, aby się urzeczywistnia, urzeczywistniała wola moja. Zatem wyciągnijmy, kochani, nasze różańce i módlmy się wspólnie w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżował, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki <clears throat> miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki
Miej miłosierdzie dla nas
i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki
Miej miłosierdzie dla nas
i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Kochani, dziękując sobie za wspólną modlitwę, poprośmy teraz jeszcze Maryję, aby nas przeprowadziła przez ten ostatni dzień naszego Adwentu, aby prosto jutro, kiedy będziemy zasiadać do wieczerzy wigilijnej, była razem z nami, ze swym Synem Jezusem Chrystusem.
To musisz do góry się podnieść.
Święta Matko Boga, w milczeniu i pokoju niosłaś pod sercem i wydałaś na świat tego, który wszystko dźwiga na swoich barkach. Bądź naszą przewodniczką, bądź naszą przewodniczą drogą, bądź naszą przewodniczką na drodze do Bożego Narodzenia, aby czas, w którym będziemy świętować narodziny Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela, napełnił nasze serca radością i nadzieją. Amen. Święta siostro Faustyno, módl się za nami. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. Błogosławiony księże Michale Sopoćko, módl się za nami. Wszyscy święci, święte Boże, módlcie się za nami. I przyzywajmy stawiennictwa opiekę świętego Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana, inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. I przyzywajmy jeszcze orędownictwa świętego Józefa, ziemskiego opiekuna Pana Jezusa.
Pod Twoją obronę uciekamy się, święty Józefie, wcielonego Boga, mniemany Ojcze, naszymi prośbami. Nie racz gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Ojcze chwalebny i błogosławiony, opiekunie nasz, patronie nasz, pocieszycielu nasz, z Twoim mniemanym najmilszym Synem Jezusem nas pojednaj, Twemu Synowi nas polecaj, Twojemu Synowi najmilszemu nas oddawaj. Amen. Niech Boże błogosławieństwo każdego z nas prowadzi. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Dziękuję za dzisiaj. Zostawcie łapkę, jak się podoba, w górę, zasubskrybujcie kanał, poinformujcie swoich znajomych. Jeśli chodzi o jutro, no to może być różne. Jeśli by nie było o godzinie piętnastej koronki, to znaczy, że jestem w drodze już na Wigilię do mojej siostry, ale jeśli okaże się, że Wigilia będzie troszkę później, dlatego postaram się połączyć z wami na wspólnej modlitwie. Jeśli nie, no to do zobaczenia w pierwszy dzień Narodzenia Pańskiego, ale wierzę, że jutro, jutro również będziemy mogli przeżywać wspólnie naszą modlitwę. Za dzisiaj dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia z Panem Bogiem.